Siemaneczko widzowie, jesteśmy na Koperniku, jestem z Rębalem.
Siema.
Dawaj whipa. Dawaj, robisz. No lecisz. Co zrobił widzowie? Dobra, ogólnie kończę. Będą jakieś przybitki z nauki i dwóch whipów. Siemaneczko widzowie, 10 minut przerwy właśnie trochę zrobiliśmy sobie. Siema Rembi. Kaski sobie powiesiliśmy, tu Rembiego, tu mój.
Wietrze od smrodu.
I katujemy dwa whipy, tak jak widzieliście na przebitkach. Średnio to idzie nam, ale chciałem do tygodnia to skleić czysto. Wątpię w to, nie wiem jak ty. Jak myślisz, skleisz dwa whipy? Tak? <laughs> Więc co, lecimy. Siemaneczko widzowie, jest godzina około 1 w nocy i ogólnie nauczyłem się kręcić kicklessa, z czego jestem w miarę zadowolony. Pokażę wam, ale nie wiem, czy będzie widać. W sensie, jak nie będzie widać, to po prostu nie wstawię tego. Więc patrzcie. Tak umiem kręcić kicklessa. Więc ogólnie chciałem wam coś dograć po prostu do filmu. Siema, widzimy się. Jak będę na hulajnodze, po prostu chciałem coś dograć, żeby odcinek był trochę dłuższy. Siema. Siemaneczko widzowie, widzimy się po 2 dniach. Jestem w tej samej koszulce, jakby co, bo sobie ją wyprałem, w sensie przyszła z prania. No i ogólnie jadę za niedługo do dentysty, a po dentyście jadę na skatepark z Aleksem. Tu mam naszykowaną hulajnogę i tu się powoli spakowałem. Tu mam w plecaku wszystko. Wszystko oprócz kasku i ochroniaczy gdzieś tu rzuconych. Więc lecimy do dentysty, a później na skatepark, więc widzimy się na pewno na skejcie.